Pięć lat wcześniej.
Reggie, gdybym cię tu nie miał, to normalnie bym ześwirował. Ja się po prostu tutaj marnuję, jako ochroniarz ze smykałką do ornitologii. Radley Crown to facet do prawdziwych wyzwań. Gdyby tylko przeznaczenie dało znak. Wielka sowo! Stać!
Dobry strzał.
Dzięki, panie doktorze. To straszna pokraka. Ten pocisk z bazuki pewnie go upiększył. Zwiał. Ale co to był za potwór?
Może się nie dowiemy, Rejs, lecz coś mi mówi, że jeszcze zobaczymy tego smoka demona.
Wstawaj, piesku. Reggie, nie! Proszę mu pomóc. Ocalił mi życie.
Sam kiedyś miałem takiego psiaka. A więc dobrze, uratuję go. Rejs, przygotuj salę. Ten pies nie może umrzeć na moim stole.